Witam Państwa. Bliżej nie wiadomo czemu, ale wszystko, co nam się w życiu zdarza po raz pierwszy, uważamy za ważne. No, to dzisiaj o symbolice matematycznej. Używamy różnych znaków i symboli dość swobodnie, żeby wspomnieć choćby znaki plus i minus, i najczęściej nie mamy zielonego pojęcia, kto i kiedy zrobił to po raz pierwszy. Zazwyczaj sądzimy, że tak pisano od zawsze. No to się teraz Państwo parę razy, jak sądzę, zdziwią. Zacznijmy od plusa i minusa. Plusa używali już matematycy włoscy w rękopisach w piętnastym wieku już albo dopiero. W druku po raz pierwszy znaki te ukazały się dość wcześnie, mianowicie w roku tysiąc pięćset dwudziestym szóstym w pośmiertnie wydanym dziele niemieckiego matematyka Johannesa Widmana, który żył w latach tysiąc czterysta sześćdziesiąt dwa do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Oto strona z jego książki z tymi znakami. Jeśli idzie o symbole mnożenia, to jak wiadomo mamy zasadniczo dwa. Taki skośny krzyżyk, x i kropkę. Krzyżyk znajdujemy po raz pierwszy w dziele Klucz do matematyki Williama Oughtreda, matematyka angielskiego, wydanym w roku tysiąc sześćset dwudziestym ósmym. Oto mistrz, czyli po dzisiejszemu magister, Oughtred. Kropkę natomiast wolał i pierwszy użył genialny Niemiec Gottfried Wilhelm Leibniz. Zrobił to zaś w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym ósmym dopiero w liście do Szwajcara Jana Bernoulliego. Oto Leibniz. Dziś w epoce komputerów i internetu bardzo często używamy na oznaczenie mnożenia gwiazdki. Ona też nie jest młoda, bo w tym samym sensie użyto jej w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym. Zrobił to niejaki Johann Rahn, Niemiec, w książce Deutsche Algebra. Dzielenie. Znak dwukropka na oznaczanie dzielenia jest używany od roku tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego, kiedy pojawił się w pewnym angielskim podręczniku arytmetyki. Nie tyle oznaczał on jednak działania arytmetyczne wówczas, ile ułamek. Nasze trzy czwarte zapisywano tam właśnie jako trzy dwukropek cztery. Jako symbol działania dwukropek został użyty znowu po raz pierwszy przez Leibniza w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym. Dziś dość często używa się też dwukropka podzielonego kreską w środku. Taki symbol, nie wiem czy Państwo to wiedzą, ale ten znak nazywa się obelus. Został użyty w tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku we wspominanym już przeze mnie dziele Deutsche Algebra Johanna Rahna. Oto reprodukcja odpowiedniej strony z jego książki, na której zaznaczyłem i gwiazdkę jako symbol mnożenia, i obelusa jako symbol dzielenia.
Inne znaki. Pierwiastek używany jest od roku tysiąc pięćset dwudziestego piątego. Podniesienie cyfry o pół wiersza jako symbol potęgowania pochodzi od przesławnego filozofa i matematyka francuskiego Kartezjusza i datowane jest na rok tysiąc sześćset trzydziesty siódmy. Ujemnych potęg użył po raz pierwszy Isaac Newton w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym w jednym ze swoich listów. Greckiej litery pi na oznaczenie stosunku obwodu dowolnego koła do jego średnicy, to jest liczby trzy, czternaście, pięćdziesiąt no i tak dalej, używamy od roku tysiąc siedemset szóstego, idąc wzorem Anglika Williama Jonesa. Na oznaczenie bardzo ważnej stałej, podstawy tak zwanych logarytmów naturalnych, to jest liczby dwa, całe siedemdziesiąt jeden, osiemset dwadzieścia osiem i tak dalej, używamy od roku tysiąc siedemset dwudziestego siódmego litery E, idąc śladami genialnego Leonarda Eulera. Oto on. Ale jeszcze w dziewiętnastym wieku, konkretnie w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, proponowano na pi i E taką oto dziwaczną notację zaznaczoną na czerwono. Przyjrzyjmy się. Zabawne symbole, prawda? No to tyle ciekawostek historycznych na dzisiaj. Tak się właśnie rzeczy mają. Nasza współczesna symbolika matematyczna ma historię liczoną góra pół tysiącem lat. Głównie zaś wywodzi się z wieków siedemnastego i osiemnastego. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.